Julia Skowronek, zapraszam na info magnes. dziewiętnastego marca, w dniu imienin patrona, swoje dziewięćdziesiąte piąte urodziny obchodziła Łukowska Trójka, czyli Gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego. Na uroczystościach była również nasza kamera.
Gimnazjum numer trzy, a wcześniej Szkoła Podstawowa numer trzy, to najstarsza tego typu placówka, powstała w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jako publiczna szkoła kolejowa. Tegoroczne święto, które nieprzypadkowo odbyło się w dzień imienin patrona Józefa Piłsudskiego, było więc okazją do przypomnienia bogatej historii placówki.
Piękny jubileusz. Myślę, że każdy był zadowolony. Każdemu się podobał na pewno. Szkoła ma swój klimat i będzie miała swój klimat. I cóż, zapraszam na stulecie.
Uroczystości rocznicowe rozpoczęły się mszą świętą w pobliskim kościele Podwyższenia Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła, a następnie przeniosły się do budynku szkoły, gdzie odbyła się akademia przypominająca jej historię. Nie lada gratką były wystawione do oglądania szkolne kroniki i oryginalne dokumenty sięgające początków szkoły. Ponadto absolwenci i byli nauczyciele mogli odnaleźć się na specjalnej ściance, gdzie zaprezentowano zdjęcia z poszczególnych wydarzeń związanych z Łukowską Trójką.
No i to, co mnie bardzo zaskoczyło, zdjęcie z obozu rowerowego na Mazurach, który odbyliśmy już po ósmej klasie tej szkoły podstawowej. Pamiętam, że kiedy wróciliśmy z tego obozu na Mazurach, poszliśmy sprawdzić listy, czy dostaliśmy się do szkoły. Do szkoły średniej oczywiście.
Kolejna taka uroczystość już za pięć lat.
Tego samego dnia swoją uroczystość miała Rzemieślnicza Szkoła Zawodowa w Łukowie. Uczniowie klas pierwszych złożyli ślubowania i zostali przyjęci w poczet społeczności szkolnej.
Mimo iż Rzemieślnicza Szkoła Zawodowa w Łukowie funkcjonuje od dwa tysiące czwartego roku, to tego typu ślubowanie zorganizowano dopiero po raz drugi. Jej organem prowadzącym jest Cech Rzemiosł Różnych, zaś w ślubowaniu wzięło udział łącznie pięćdziesięciu uczniów, którzy będą kształcić się w zawodach rzemieślniczych. Potwierdzeniem przyjęcia ich w poczet szkolnej społeczności było dotknięcie szablą Kilińskiego, najwyższym rzemieślniczym odznaczeniem, którego dokonał starszy cechu Zbigniew Kołodziej.
I myślę, że dla tych młodych ludzi, gdzie oni sobie gdzieś tam widzą, że kiedyś tę szablę też mogą otrzymać i to uderzenie tą szablą ma to taką tradycję i staropolską, i troszkę oficerską taką. Myślę, że oni czują się dumni, bo oni jako jedyni, tak jak mówicie, w ten sposób mają ślubowanie.
Ślubowaniu towarzyszyło łącznie osiem pocztów sztandarowych sięgających swoją historią tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Zarówno one, jak i pozostałe elementy ślubowania, w tym też formuła wypowiadana przez uczniów, tworzą niepowtarzalną atmosferę będącą ewenementem na skalę ogólnopolską.
No tak nam się wydaje, być może gdzieś tam w Polsce jest, natomiast ewenementem jesteśmy w ogóle jako szkoła, ponieważ my jako szkoła rzemieślnicza jesteśmy, jak słyszeliście Państwo, jedyną szkołą w całej Izbie Rzemieślniczej Mazowsza, Kurpi i Podlasia. Nie ma innej szkoły rzemieślniczej, dlatego możemy zawsze liczyć na to, że goście z Warszawy przyjeżdżają do nas. My jak jeździmy do Izby, też jesteśmy zapraszani. Po prostu jesteśmy, jakby to powiedzieć, dumą Izby Rzemieślniczej.
Kolejnym nietypowym elementem była również sama data ślubowania, które odbyło się dziewiętnastego marca. Jak się jednak okazuje, data ta nie jest nieprzypadkowa, gdyż przypada dokładnie w dzień imienin świętego Józefa, patrona rzemieślników.
Co z tego, że uczeń ślubuje w październiku, a w listopadzie odchodzi. Natomiast nasi uczniowie, którzy już są pół roku w szkole, oni już są tak ukształtowani, że na pewno zostaną w danym zawodzie.
Zespół Szkół numer jeden w Łukowie zorganizował eliminacje okręgowe Olimpiady Innowacji Technicznych i Wynalazczości. Wzięło w niej udział kilkudziesięciu uczniów z terenu powiatu bialskiego, radzyńskiego i łukowskiego.
Olimpiada Innowacji Technicznych i Wynalazczości to coroczna olimpiada przedmiotowa dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych, mająca na celu zachęcić młodzież do podejmowania prac o charakterze badawczym bądź konstrukcyjnym w dziedzinie nauk technicznych wykraczających poza obowiązkowy program kształcenia. Patronat nad nią sprawuje prezes Urzędu Patentowego Rzeczypospolitej Polskiej doktor Alicja Adamczak, zaś tematyka konkursu obejmuje między innymi przepisy ustawy patentowej, fizyczne napisanie wniosku patentowego, czy też ogólną tematykę związaną z historią wynalazków i własności przemysłowej.
Sukcesem e, zakończyły się przygotowania do tej olimpiady i w efekcie ta olimpiada tym razem odbywa się w Łukowie i w tak naprawdę bardzo e, licznym składzie. E, to ja ze swojej strony do tego tylko dodam taką wisienkę na tym torcie, że dzięki tej skali jesteśmy w stanie zagwarantować, że osoba, która w kategorii indywidualnej, w rywalizacji indywidualnej wygra, otrzyma nagrodę w postaci skutera lub innej nagrody równoważnej wartościowo.
Konkurs w Zespole Szkół numer jeden w Łukowie jest drugim, lecz nie ostatnim etapem olimpiady mającym charakter okręgowy. Wcześniej odbyły się etapy szkolne, w których mogli wystartować wszyscy uczniowie, niezależnie od tego, czy uczęszczają do technikum czy liceum ogólnokształcącego. Podobne konkursy okręgowe odbędą się w najbliższych tygodniach w innych miastach regionu. Ich podsumowanie jest przewidziane na dwudziestego pierwszego maja, również w Zespole Szkół numer jeden w Łukowie. Wtedy też zostanie wyłoniona czołowa trójka, która weźmie udział w ogólnopolskim szczeblu olimpiady.
W Muzeum Regionalnym w Łukowie otwarto kolejną wystawę. Tym razem zaprezentowane zostały prace w ramach konkursu Pocztówka z ziemi łukowskiej.
Konkurs autorstwa Muzeum Regionalnego w Łukowie i Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Łukowskiej został zorganizowany jeszcze w ubiegłym roku, zaś teraz przyszedł czas na jego podsumowanie. Wzięło w nim udział dwudziestu uczestników, którzy nadesłali pięćdziesiąt osiem prac w dwóch kategoriach: dzieci i młodzieży do lat osiemnastu oraz osób dorosłych. W pierwszej kategorii zwyciężył Michał Rola, a wyróżnienia otrzymali Marcin Domański i Karolina Szczygielska. Z kolei wśród dorosłych przyznano trzy równorzędne nagrody. Co ciekawe, były to drugie, a nie pierwsze miejsca.
Laureatami zostali Magdalena Bilska, Tomasz Kalicki oraz Mariusz Szychta, a ich prace będą się składać na specjalnie wydaną z tej okazji pocztówkę.
Wychodzę z tego założenia. E, nigdy nie ma dwóch takich samych zachodów słońca. Nigdy nie zobaczymy dwóch takich samych zachodów słońca. Dlaczego miałbym tego nie ująć aparatem? E, bardzo dużo jeżdżę, bardzo dużo fotografuję, robię mnóstwo fotografii. E, I po prostu widząc ten krzyż, przejeżdżając koło tego krzyża, e, zrobiłem kilka zdjęć. No i stwierdziłem, że jednak e, to jest jedno z takich moich najbardziej, które mi się podobają.
Przy okazji rozstrzygnięcia konkursu na pocztówkę z ziemi łukowskiej zaprezentowano inne kartki przedstawiające Łuków ze zbiorów Cezarego Miazka oraz Muzeum Poczty i Telekomunikacji we Wrocławiu. Najstarsza z nich pochodzi z tysiąc dziewięćset czwartego roku.
Starsze pocztówki, co ciekawe, były wydawane w Siedlcach przez firmę Wenus, Wiktorię, przepraszam. To są te cztery pierwsze pocztówki i one mają datę stempla pocztowego tysiąc dziewięćset cztery tysiąc dziewięćset pięć. Natomiast łukowskie pocztówki były wydawane przez firmę Wenus, która przed wojną mieściła się w tym budynku na Czerwonego Krzyża. O, tam gdzie pan doktor urzęduje teraz.
Wystawę pocztówek będzie można oglądać przez najbliższe tygodnie w Muzeum Regionalnym w Łukowie.
Swoje miejsce na łukowskiej mapie kulturalnej sukcesywnie podkreśla Łukowski Ośrodek Kultury. Tam również mamy nową wystawę, tym razem autorstwa Bartosza Cebuli. Jej otwarcie odbyło się w czwartek dwudziestego marca.
Bartosz Cebula to urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Przeworsku student grafiki na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, ogólnopolskich i międzynarodowych. Jest on również laureatem blisko dwudziestu pięciu nagród i dwukrotnym stypendystą rektora U M C S U dla najlepszych studentów.
Dziękuję mimo wszystko, że chociaż to kilka, kilka osób przyszło. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Na wystawie pokazuję y, grafiki od tekturory, tekturoryty, monotypie, linoryty, y, litografię i rysunek, trzy rysunki. To są w sumie teraz najbardziej y, wkręcony jestem w linoryt i to są najnowsze prace, to są właśnie te cztery, te cztery małe.
Wystawę będzie można oglądać przez najbliższe dni w Galerii Prowizorium.
Na koniec chcielibyśmy pochwalić się pamiątkową księgą, która pozostała nam po gali drewnianych i kryształowych magnesów. Oto przykładowe wpisy i wrażenia naszych gości, które zbieraliśmy jeszcze podczas trwania uroczystości w Klimkach.
Księga została wykonana przez przedstawicieli Stowarzyszenia Twórców i Artystów Gminy Łuków, którzy byli nominowani w jednej z kategorii kryształowych magnesów. Oto przykładowe fragmenty wpisów naszych gości. Dla telewizji, która nie cofa się przed wyzwaniami współczesności, życzenia dalszego rozwoju, tak aby jak najlepiej realizować misję czwartej władzy. Gratulujemy pomysłów, inicjatywy i wszelkiej kreatywności oraz podejścia do życia. Tylko mając dystans do siebie, można osiągnąć postęp. Składamy życzenia dalszej, owocnej działalności w służbie społecznej dla społeczności Łukowa i całego powiatu łukowskiego. Oczywiście to tylko fragmenty poszczególnych wpisów, jakie pozostawili nasi goście. Księga zawiera również wycinki z lokalnych mediów o naszej gali, która odbyła się dwudziestego pierwszego lutego. Za wszystkie wpisy i komentarze serdecznie dziękujemy i jednocześnie zachęcamy do wpisywania się wszystkich, którzy jeszcze tego nie uczynili. Księga znajduje się w naszej redakcji i jest dostępna dla wszystkich.
To już wszystko w tym wydaniu Info Magnes. Na kolejne zapraszam już za tydzień.